Pokój Tobie, nie bój się, nie lękaj się. Jezus pragnie dać Ci wielkie łaski w tę niedzielę. Ta niedziela będzie świętem Bożego Miłosierdzia. Niedziela, która się wiąże z wielkimi obietnicami. Jezus pragnie wylewać na Ciebie zdroje swojego miłosierdzia. Posłuchaj, co mówił do siostry Faustyny. Chcę ci przeczytać kilka fragmentów z jej dzienniczka. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. I dalej mówi, nie zazna ludzkość spokoju, dopóki nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Jezus bardzo pragnie, abyś ty skorzystał z tej wielkiej łaski. On chce przytulić ciebie do swojego serca. On chce zlać na ciebie takie łaski, których nigdy sobie nawet nie wyobrażałeś. Chce ci przebaczyć grzechy, a ty się nie bój, ty się nie lękaj, bo nie ma się czego bać. Nie, nie bój się podejść do tego, który cię bardzo umiłował, który życie swoje oddał, abyś ty mógł żyć, abym ja mógł żyć. Dalej Jezus mówi, oto są słowa do ciebie. Rób wszystko, co jest w twojej mocy, w dziele miłosierdzia mojego. Pragnę, aby czczono miłosierdzie moje. Daję ludzkości ostatnią deskę ratunku. To jest ucieczkę do miłosierdzia mojego. Raduje się serce moje ze święta tego. I dalej pragnę, pragnę zbawiać duszę. Pomóż mi, córko moja, ratować duszę. Złącz swe cierpienia z męką moją i ofiaruj Ojcu Niebieskiemu za grzeszników. Drodzy, pomóżcie, pomóżcie Jezusowi zbawiać duszę. Spełnijcie pragnienie Jego serca, aby wszyscy ludzie poznali wielkie miłosierdzie Boże, aby się dowiedzieli, że Bóg kocha największych grzeszników, że choćby była dusza najbardziej splamiona grzechem, najbardziej już jakaś taka zgniła w, swojej, w swoim grzechu i dla niej jest ratunek, dla niej jest zbawienie, chociażby się jej już żyć nie chciało, chociażby miała wszystkiego dość, chociażby była, nienawidziła całego świata. Jeżeli zwróci się do miłosierdzia Bożego i przyjmie je, będzie uratowana. Pragnę zaufania do, od swych stworzeń. Zachęcaj duszę do wielkiej ufności w niezgłębione miłosierdzie moje. Niechaj się nie lęka do mnie zbliżyć dusza słaba, grzeszna. A choćby miała więcej grzechów niż piasku na ziemi, utonie wszystko w otchłani miłosierdzia mojego. Słyszysz to? Jezus chce uratować największych grzeszników. On chce wylać swoje miłosierdzie, palą go promienie miłosierdzia swego.
Jego. Chociaż kiedyś jak pragnąłeś czegośkolwiek, jak pragnąłeś wody, jak pragnąłeś jedzenia, byłeś głodny i to cała, całe twoje ciało było wołanie, tak i serce Jezusa jest jednym wielkim wołaniem. Pragnę, pragnę Twojego zbawienia, pragnę Ci okazać swoją miłość, swoje miłosierdzie. Zróbmy wszystko, aby nie zmarnowała się żadna kropla drogocennej krwi Chrystusa, która obmywa grzeszników z win i grzechów. Pragnę udzielić odpustu zupełnego duszom, które przystąpią do spowiedzi i Komunii Świętej w święto miłosierdzia mojego. Jest czas, jest jeszcze czas, aby pójść i oczyścić Ci swoją duszę w sakramencie miłosierdzia. Może masz wielkie uprzedzenia do kapłanów, może wiele ci złego opowiadano, może sam zwątpiłeś w ten sakrament, ale spróbuj, zobacz, naprawdę warto. Zobaczysz, zrzucisz z siebie te kamienie i już, on, już ten grzech nie będzie panował nad tobą. Pokój zapanuje w twoim sercu. Dlatego zapraszam cię z całego serca na święto Bożego Miłosierdzia do twojego kościoła parafialnego. Przyjdź w niedzielę na mszę świętą. Wcześniej oczyść swoje, swoje serce z grzechu przez spowiedź, a potem skorzystaj, przyjmij komunię świętą i zleją się na ciebie skarby miłosierdzia Bożego. Taka jest obietnica na tę niedzielę, która przed nami. I ja cię chcę pobłogosławić, abyś się nie lękał, abyś się nie bał. Te dwa słowa, pragnę i nie lękaj się, powtarzają się jak mantra w dzienniczku siostry Faustyny. Jezus mówi o swoich pragnieniach zbawiania dusz i mówi nam, nie lękaj się, jestem z tobą. Bóg jest też teraz z tobą. Pan z wami. Niech cię strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Skorzystajcie z miłosierdzia Bożego w tę niedzielę. Bardzo was zachęcam.